Cześć, witajcie. Słuchajcie, robię taki krótki materiał, ponieważ już parę razy miałem taką sytuację, że coś, co wydaje mi się oczywiste, nie dla wszystkich oczywiste być musi. Pewnie większość z Was zdaje sobie z tego sprawę, ale może znajdą się osoby, które nie do końca są o tym przekonane. Mianowicie chodzi mi o to, czy lepiej montować skupiaczkę, czy stabilizator. Otóż pamiętajcie, że wszędzie tam, gdzie można zamontować stabilizator, montujemy stabilizator, ponieważ stabilizator daje nam więcej aniżeli skupiaczka. Na potwierdzenie tych słów w opisie tego filmu będzie link do materiału, gdzie osoba tworząca ten materiał poświęciła naprawdę kupę czasu, żeby ładnie to zaprezentować, jakie są różnice. Materiał trwa około 40 minut. Natomiast jeżeli Wam się nie chce oglądać tego całego materiału, to polecam chociaż od 37 minuty, gdzie będzie podsumowanie, co warto zamontować. Dla osób, które to wiedziały albo były o tym przekonane, na pewno te parę minut, które poświęciły na ten filmik, jakoś tam za bardzo im aż tak bardzo tego czasu nie zabierze. Natomiast myślę, że jeżeli ktoś się chociaż znajdzie, jedna osoba, która nie była pewna, a dzięki temu filmikowi rozwieje jej wątpliwości, to i tak będę zadowolony. Dobra, to taka krótka informacja, tyle ode mnie i zajrzyjcie w opis filmiku. Na razie.